Ej, no nie na...
Siema, z tej strony Kacper.
Z tej strony kapy!
To są, to są moi koledzy, którzy się śmieją jak pedały. Witaj, to jest Karol, to jest Kacper, to jest Filip, to jest Maciek, który jest pedałem. To jest Karol. Powiedz coś, Karol.
Siemka! To jest kasa, to jest
Powiedz coś, Filip.
Siema!
kasa!
Gitara siema!
Jestem głupi! kacpiX L!
Co wy odpierniczacie, ale dobra. To jest...
Nagraj siebie!
My jesteśmy takimi chłopaczkami, którzy nagrywają takie głupie coś.
Gejami! Ale weź tego nie!
I to jest taki chłopak, który jest wariatem i lubi piwo, wódkę, różne takie ten. To jest, który robi głupie miny. Pokaż głupią minę. Ej, chodźcie tu, chłopki!
Gonimy!
Na, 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 na.
Gonimy ich!
Gonimy ich! Jedziemy! Jedziemy, jedziemy! Gdzie oni tu są? Już ich dobiegam! Biegną tu! Karol! Przywitaj się! Eldana.
Siemka!
Witaj, Kacper! Siema! Witaj!
YouTube!
Pokaż głupią minę! Jeszcze głupia.
Miau!
To jest koło, dobra. Jedziemy. Karol, głupia mina. Głupia mina.
Sambila pepe.
Głupia mina!
Ty to wrzucisz na YouTube'a, na serio?
Cześć, powiedz coś.
Gitara siema!
Eee, nie wiem.
Na YouTube wrzucamy, jej!
Jak masz na imię?